Kupujesz, sprzedajesz lub wynajmujesz mieszkanie? Szukasz najlepszych rozwiązań? Kup szybko i bezpiecznie. Sprzedaj szybko i zyskownie. Wynajmij mądrze. Platinum House. Sprawdzone biuro nieruchomości w Zielonej Górze. Chcecie dowiedzieć się, jaki model współpracy z agentem przyspieszy sprzedaż nieruchomości? Dziś usłyszycie historię naszego agenta Konrada Swędry. Konradzie, dlaczego właściwie umowa na wyłączność?
Dobrym przykładem, dlaczego umowa na wyłączność, jest historia mojej klientki, która zaczęła sprzedaż swojego mieszkania od współpracy z kilkoma biurami nieruchomości.
Pani Magdo, jak to wyglądało z Pani perspektywy?
Chciałam sprzedać swoje mieszkanie, więc dodałam ofertę do internetu. Wtedy zaczęły się do mnie odzywać różne biura nieruchomości, oferując szybką sprzedaż, a zależało mi na tej transakcji, więc podpisałam umowę z kilkoma biurami.
Opowiedzcie nam, jaki był tego skutek.
Niestety byłam rozczarowana. Inne biura nieruchomości obiecywały szybką sprzedaż, a tymczasem nie przyprowadzały zbyt wielu klientów na prezentację mojego mieszkania. Mało tego, okazało się, że moje mieszkanie było oferowane w kilku różnych agencjach z różnymi cenami ofertowymi. Opis też nie specjalnie mi się podobał.
I co było dalej?
I wtedy pojawiłem się ja z propozycją współpracy przy sprzedaży mieszkania pani Magdy na zasadach wyłączności.
Gdy zadzwonił pan Konrad, na początku w ogóle nie chciałam z nim rozmawiać. Miałam dość biur nieruchomości. Aczkolwiek jego postawa bardzo mnie zaskoczyła, bo w przeciwieństwie do innych biur od razu zaproponował umowę na wyłączność. Dodatkowo wyjaśnił, że przy umowie otwartej bardzo prawdopodobny jest chaos informacyjny odnoszący się do szczegółów sprzedawanej nieruchomości. Między innymi właśnie mogą pojawiać się różne ceny ofertowe w sieci, a w moim przypadku dokładnie tak było.
Okazało się, że sytuacja, w której znalazła się pani Magda, jest klasykiem. Większość osób sprzedających swoją nieruchomość błędnie uważa, jeżeli oferta trafi do wielu biur nieruchomości, wtedy się zwiększa szansa na sprzedaż. Nic bardziej mylnego, jeżeli oferta trafia w ręce jednego agenta, który wie, co robić, sprzedaż następuje zdecydowanie szybciej. Mało tego, statystyki w naszym biurze mówią jednoznacznie, że przy umowach na wyłączność nieruchomości uzyskują lepsze ceny niż na umowach otwartych.
Pan Konrad mnie przekonał i podpisałam z nim umowę na wyłączność.
Po podpisaniu umowy zacząłem od zrobienia profesjonalnej sesji zdjęciowej, przygotowałem obszerny opis nieruchomości, skonsultowałem z rzeczoznawcą majątkowym najlepszą możliwą cenę sprzedaży i zacząłem szukać klienta.
Szczerze, byłam zaskoczona ilością przyprowadzanych przez pana Konrada klientów na prezentację mojego mieszkania. Wcześniej wszystkie biura, z którymi współpracowałam, razem nie przyprowadzały tylu klientów, ilu pan Konrad przez tydzień.
Dobrze przygotowana oferta naprawdę skraca proces poszukiwania klienta. W pierwszej kolejności zaprezentowałem nieruchomość klientom, których mamy w swojej bazie. Znalazłem również kilka osób, którzy trafili do mnie Poprzez promocję na portalach społecznościowych.
Dwóch spośród wielu przyprowadzanych przez pana Konrada klientów na prezentację mojego mieszkania złożyło ofertę cenową na zakup mojej nieruchomości, aczkolwiek nie były one satysfakcjonujące, ale najważniejsze jest to, że coś w ogóle zaczęło się dziać.
Wreszcie kolejny klient zdecydowany na zakup zaproponował ofertę, która spełniła oczekiwania właścicielki. Dodatkowo pomogliśmy kupującemu w uzyskaniu kredytu hipotecznego.
Tak naprawdę byłam zaskoczona szybkością działania biura. Od momentu podpisania umowy przedwstępnej do momentu podpisania aktu notarialnego minęły niecałe trzy tygodnie. Pan Konrad, jak obiecał, tak zrobił.
To się nazywa błyskawiczne działanie i profesjonalna obsługa. Brawo!
Bardzo dziękuję za możliwość współpracy i cieszę się, że na efekty pani Magda nie czekała zbyt długo.
Jestem zadowolona ze współpracy z panem Konradem i biurem Platinum House. Cieszę się, że zaufałam panu Konradowi i że ta umowa na wyłączność stała się dla mnie najlepszym rozwiązaniem. Z perspektywy czasu mogę stwierdzić, że wszystko, co pan Konrad mówił, w moim przypadku się sprawdziło. Dlatego jeżeli będę planowała e, dalsze działania na rynku nieruchomości, myślę, że Platinum House będzie najlepszym ku temu miejscem.
My również dziękujemy za współpracę i polecamy się na przyszłość.
Okazało się, że na sprzedawanej działce jest zabytek. E, niestety mocno to ogranicza możliwości zabudowy dla potencjalnego kupca.
To już w następnym odcinku z serii Historie naszych klientów.